Siemanko, z tej strony saymon XDD. Dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. To będzie nowa seria, jakbyście chcieli więcej tej serii, to pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i walnijcie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia o najnowszych filmikach z mojego kanału. Ok. Napiszcie w komentarzach, czy już wstaliście. Ja wstałem koło 6 rano. A więc tak. Przegonimy Szymka Gamera w łapkach. On pod ostatnim filmikiem mówił, że przegoniliście mnie. Więc żeby mu zrobić na złość, to przegońmy go pod tym filmikiem. O Jezu, ile kurczaków! Kurczaki, kurczaki, bęk. Dobra, na razie muszę. Deski dębowe, stół rzemieślniczy, patyki. Oj. Przepraszam. Bęk. Węgiel. Kopię trochę go. Oj, przepraszam. To było słychać, to przepraszam. Dobra, wiecie co? Zrobię cięcie. Jak nazbieram trochę tego kobla, to się widzimy. Dobra, jesteśmy po cięciu. Mam trochę tego kobla. Dla jednych to dużo, dla innych to mało. Dla mnie to jest wystarczająca ilość. No i dobrze, chodź tu. Chodź tu, kurczaczku, na jednego hita. Chodź tutaj. No dobra. Tak jak już mówiłem, proszę przegońmy Szymka Gamera w łapkach, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i walnijcie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia z mojego kanału. Wiecie co? Jak zobaczyłem to drzewo, postanowiłem, że chyba... O, ale lag. Chyba na nim zbuduję domek. Co wy na to?
Chciałbym grać z widzami, jeśli jakiś mam. Oczywiście. Kurde! Ja prawie spadłem. O lol, nie, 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 nie. Dobra. Jezu, wreszcie mi się udało na to wejść. Już powoli. Wow! Oj, sorka, sorka, sorka. Już powoli zaczynamy robić ten domek. Czyli tu było wejście, czyli tutaj można pięknie zabudować. Teraz tylko drewna mam trochę mało. Dobra, to już zużyję, zrobię cięcie. <coughs> Oj, przepraszam was bardzo. Już nie mogłem powstrzymać kichnięcia. Ten domek nie będzie taki wielki, ale to będzie taka miniseria, może też będzie z Szymkiem Gamerem i z Marcelem Gamingiem, jakoś tak. Przepraszam. No dobra, robię cięcie. Jak nazbieram trochę tego drewna, to się widzimy, to do zaraz. No dobra, patrzcie, ile tego drewna mam. Zbierałem to około pół godziny. Ale czego się nie robi dla widzów. Łapki w górę mnie bardzo motywują, żeby nagrywać kolejne, kolejne filmiki na YouTubie, więc pamiętajcie. Pięknie. Kurde, nie mam łóżka. W sumie tak już na tym odcinku nie zbuduję całego domku. Bo te odcinki będą trwały po 10-12 minut. O! Prawie spadło. O, jaka fajna sadzoneczka. Ups.
Okej. Jakbyście słyszeli jakieś odgłosy w tle, to bardzo przepraszam. Tu wiecie co? Będzie szkło. Tylko jeszcze muszę w następnym odcinku pójść i to szkło zebrać. Wiecie co? Ja sobie sam przeczekam tą noc, bo wy nic nie widzicie i będziemy już powoli kończyć ten odcinek. No dobra, wreszcie jest ten dzień. Wiecie, jak mi się nudziło. W ogóle nie schodziłem na ten. Ja słyszałem tylko kostka, zombiaka, endermana. Ale tak to w ogóle nie schodziłem na dół. A więc ok. Podłoga z liści czy z desek? Napiszcie w komentarzu, dzisiaj nie będę ruszał, więc napiszcie w komentarzu, z czego byście chcieli podłogę. A wiecie co? Tylko sobie mogę to postawić? Jest, mogę, dobra. Craftujemy sobie piecyk. O nie. Nie. Jeszcze, żeby nie było, to pójdę po piasek. Zombie. <laughs> Idź, idź, idź. Dobrze. Gdzie tu jest piasek? O. Hej, uleczę się. No dobra, jednak teraz nie znajdę tego. O nie, nie znajdę tego piasku. A więc wejdę na górę i już będziemy żegnać. Chwilę mi to zajmie, więc... Nie no, żartuję, teraz już wejdę. Jest! Widzicie?
Dobra, to na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, zostawcie łapkę. <clears throat> Pamiętajcie, przygońmy Szymka Gamera i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i walnijcie w dzwoneczek, aby mieć powiadomienia z moimi filmikami i być na bieżąco. Dobra, trzymajcie się ciepło, cześć.